Cześć. Dzisiaj Wam pokażę dosyć tanią taką młotowiertarkę. Tak jak w poprzednim filmie rzuciłem, myślę, że to jest bardzo podobny sprzęt, z tym, że tam naklejka inna, a generalnie to pewnie jest i tak na jedno kopyto klepane. Tamten to był gisam, co się okazał podczas sprawdzania wadliwy. Zrobiłem zwrot tego produktu, sprzedawca zaproponował mi, że wyśle mi nowy, pod warunkiem, że zakończę tak jakby spór. Ale wiadomo, jak zakończy się spór, to albo by wysłał, albo by nie wysłał, więc nie było sensu ryzykować, po prostu zrobiłem zwrot. Zaraz kasę zwrócili, więc nie, nie było tematu. Aczkolwiek, no wiadomo, każdy się może trafić wadliwy. Aczkolwiek zobaczymy, jak ten się sprawdzi, bo jeśli chodzi o tamtego Gisama, no to trochę się zawiodłem. Sama ta moc jego, no to, to pozostawia wiele do życzenia. Myślę, że tutaj może być bardzo podobnie i raczej bym dla siebie takiego czegoś nie kupił. Jest to dosyć toporne i bardzo słabe, nie? Ten udar to też jest taki śmieszny trochę. Myślę, że tym tu, tutaj jakieś kucie czy coś, to nie wiem. Bardzo słabo. W betonie to można zapomnieć według mnie, nie? No ale wiadomo, zależy kto do czego potrzebuje, aczkolwiek myślę, że lepiej mieć coś lżejszego i, i podobnej mocy bądź mocniejszego, nie? To jest naprawdę dosyć takie, wiecie, dosyć toporny sprzęt, nie? Tutaj mamy zestaw y, około dwieście złotych, dwieście, dwieście dziesięć teraz będą wyprzedaże, to tam będzie nawet za sto osiemdziesiąt złotych obstawiam do kupienia. Mamy dwie baterie. Baterie na plus jest, że mają ten wskaźnik, nie? Bo te wcześniejsze, co były do tych narzędzi oferowane, to były bez wskaźników. Tak zawsze chociaż jakiś tam obraz mamy, nie? Że tam jedna czy dwie kreski zostają, aczkolwiek na takim sprzęcie ta bateria to poleci chwila, moment. Generalnie te baterie jedynie do czego się nadają, to chyba do wkrętarki, nie? To jest trochę taki, że tak powiem, minimalnie bogatszy zestaw niż, niż był do, do tamtej wtedy. Bo tutaj jest jakiś tam zestaw wierteł, jakiś dłuto jest. No i jest główka na standardowe wiertła, nie na S D S a, nie? Ta głowica też taka dosyć śmieszna. Nie wiem, czy to widać, jakiego ona gabarytu w ogóle jest. Aczkolwiek no, za tą kasę nie ma co wymagać. Wierteł tu jest zestaw trzy, pięć, sześć wierteł, jedno dłuto. Aczkolwiek no mówię, te wiertła to są takie, wiecie. Nawet ich nie będę, nie będę rozpakowywał, bo nimi to można sobie gdzieś tam, wiecie, jak coś miękkiego, suporek czy coś, to powiercicie. Ale jak w betonie, to w ogóle szkoda, szkoda ich yy, używać, nie?
No tu zestaw generalnie jak w każdym innym sprzęcie tym chińskim, nie? Wszystko to samo jest. Rączka standardowo jest obrotowa, wciskamy, tylko sobie obracamy jak nam pasuje. Ja tutaj do, do tego sprawdzenia też nie będę zakładał. Tu mamy udar, tu mamy bez udaru. W ogóle dźwięk jaki ona wydaje to już jest, powiem wam, komiczny. Dobra, generalnie jakoś tutaj nie będę za dużo przedłużał. Porównując do tych innych narzędzi, na przykład Gisama, to wydaje mi się, że, że ten korpus jest troszeczkę gorzej wykonany. Jest taki bardziej typowy sztuczny plastik, nie? Eee, tu mamy rozpiskę do, do F I trzydzieści wiertło maksymalnie może być, także w metalu to do trzynastki. A to takie pierdzielenie standardowe. Silnik tu jest niby rzekomo bezszczotkowy. Myślę, że nie ma co tutaj przedłużać. Idziemy po prostu, bierzemy wiertło i jeszcze może wezmę jakieś dłuto. Oczywiście nie mam gdzie jakoś tego nie wiadomo jak spróbować, ale to też jest taki sprzęt, że nie ma potrzeby tego nie wiadomo gdzie próbować i na tym bloczku, którym ostatnio próbowałem, na spokojnie jeszcze będziemy w stanie to sobie sprawdzić. Także ja biorę wiertło, biorę dłuto i lecimy. Dobra, wiercenie bez udaru. Teraz będzie z udarem. Jest bardzo kiepski montaż, ta głowica. Tak samo w tamtej było. Dobra, jest. I teraz zobaczymy sobie, jak to będzie kuło na dłucie.
Dobra, lecimy podsumowanie. Yy, szczerze mówiąc, po takim bardzo krótkim teście na tym bloczku betonowym i porównując na przykład do tej ostatniej gisam, mimo że ona nie była w pełni sprawna, ale nawet po tym, co się dało sprawdzić, yy, to muszę po raz kolejny Wam powiedzieć, że yy, wydaje mi się, że to jednak nie jest to samo. Tak jak mówiłem na jakichś tam kluczach Milwaukee, a bez naklejki Milwaukee, że to to samo. Tam też się okazało, że moc była zupełnie inna. I tak samo powiem Wam, że tutaj tą według mnie dużo lepiej się robi. Robi. No na tyle, ile ją sprawdziłem, tak? Nawet daje radę w tym wierceniu. Ja wiem, że to jest tylko bloczek betonowy. Aczkolwiek nawet to kucie, ten udar jakoś tak całkiem przyzwoicie tutaj to działało, że chyba tamta naprawdę miała jeszcze coś uszkodzone. Aczkolwiek no ta naprawdę za te pieniądze jest yy, całkiem przyzwoita, nie? Także tutaj bym się raczej nie czepiał za te pieniądze. Bym nawet powiedział, że na domu, do domu na takie potrzeby yy, własne jak najbardziej. Yy, ja tutaj już nie sprawdz-, na tej głowicy nie zakładałem, no bo słuchajcie, dla mnie to jest S D S, to jest S D S i ta głowica to jest takie coś po prostu dodatkowe. Na tym nawet nie będę sprawdzał. Wiem na przykładzie swojej na aku DeWalta czy na y, sieciowej Makicie, że jak się założy tą głowicę, może inaczej. Mam jedną głowicę wkładaną po prostu w gniazdo S D S i na tej głowicy już jest bicie, to już nie jest takie precyzyjne wiercenie. W Makicie na przykład mam całą głowicę zmienianą, tak? Ona po prostu tam na, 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 na zabezpieczeniu wchodzi i wtedy jest ok. Ale no, jak dla mnie po prostu to jest typowy S D S i to powinno się na S D S-ie używać, a do metalu czy coś to powinna jakaś być tam mniejsza typowo do tego yy, wiertareczka. Także tu nawet nie będziemy tego sprawdzać. Tak jak powiedziałem, za te pieniądze sto osiemdziesiąt do dwieście złotych w takim zestawie z dwoma bateriami jak najbardziej, jak najbardziej polecam i myślę, że warto wydać te pieniądze, jak ktoś po prostu potrzebuje to dla siebie. Nie oczywiście, żeby gdzieś pracować tym zarobkowo, bo to na pewno długo nie wytrzyma, aczkolwiek dla siebie jest spoko. Dobra, z mojej strony to tyle, dzięki, cześć.